Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Wodnika i zapraszam do czytania na miesiąc listopad 2025. Sprawdzimy, kochani, ogólne energie na ten czas, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. No i przypominam, tak jak zawsze, że tarot nie jest wyrocznią, to jest tylko podpowiedź i wskazówka. Wy macie wpływ na swoje życie, na podejmowane przez siebie decyzje. Tarot nie musi z każdym z Was rezonować, jest Was dużo na kanale, dlatego też nie do każdego będzie to pasowało. Przyjmijcie tylko to, co czujecie, że jest dla Was. Po czytania prywatne zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty posty na moim kanale zamieściłam ofertę oraz na stronie www.astralnyzakątek.pl. To jest nowa strona, możecie tam zajrzeć, kochani, znaleźć bransoletki, amulety, wisiorki, co Wam tylko w duszy zagra, tak? Więc co tylko poczujecie, że jest dla Was, że z Wami rezonuje, kochani, możecie tam znaleźć dla siebie bądź dla bliskich w prezencie. Astralnyzakątek.pl. No i sprawdźmy energię na miesiąc listopad, wodniki. Królowa kielichów, dużo miłości, dużo uczuć, taka emocjonalna radość, emocjonalne spełnienie. Możecie się w tym miesiącu zakochać, możecie poznać bratnią duszyczkę z przeznaczenia. To jest karta ryb, raków oraz skorpionów, trygonu wody, więc z takimi osobami będzie Wam po drodze. Może macie przyjaciół spod tych znaków, może macie partnera, partnerkę. To są osoby wspierające i niezwykle pozytywne. One będą bardzo ważną rolę odgrywały w Waszym życiu właśnie w tym miesiącu. Zobaczmy sobie pozostałe sfery życia i co nam się tutaj pokaże. Ogólnie, kochani, macie tutaj bardzo ładny miesiąc, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Mam wyjazdy nawet zagraniczne. Jeżeli na przykład pracujecie za granicą bądź chcecie podjąć taką współpracę z kimś, no to karty pokazują wyjazdy, wyloty, będziecie się pakować, będziecie w ruchu. Cały czas widzę ruch. Więc u Was te wyjazdy wiążą się z dziewiątką denarów i słońcem. No przepiękne karty, kochani, bo to jest zarabianie pieniędzy, to jest stawianie na siebie. No i w tym miesiącu możecie poczuć, że wszystko, co robicie, ma sens, tak? Wszystko, co robicie, z Wami rezonuje. To jest taki miesiąc, gdzie czujecie, że trzeba działać, nie wolno stać w miejscu i możecie naprawdę zarobić sporą sumę pieniędzy. Tutaj też pokazują mi się pieniądze z różnych innych źródeł pozyskiwane. Jeżeli macie sprawy sądowe, sprawy urzędowe, one będą wygrane. Jeżeli z kimś się na przykład sądziliście, bo na przykład jakiś bank czy ktoś Was tam oszukał na pieniądze, wygracie. I te pieniądze zostaną Wam przyznane.
Także sprawy zawodowo-finansowe naprawdę super i na tym się tutaj energie tarota mocno skupiają. Osoby samotne, Wy w podróży możecie kogoś poznać, dokładnie tak. Widzę tutaj podróże, przemieszczanie, nawet wyjazd na weekend. Macie szansę poznać kogoś naprawdę fantastycznego, kto będzie Waszą bratnią duszyczką. Tu jest odległość, cały czas widzę u Was podróże. Ja nie wiem, czy Wy macie pracę związaną z podróżami, że często gdzieś wyjeżdżacie, czy po prostu wybieracie się gdzieś celem wypoczynku za granicę. Natomiast widzę dalekie kraje, bo świat i słońce to są kraje zagraniczne, tam gdzie jest ciepło, gdzie może być egzotycznie. I macie w tej podróży kartę mocy, tak? Więc tu faktycznie możecie, kochani, wejść w jakiś fajny romans, możecie poczuć, że idą do Was zmiany takie z przeznaczenia, więc jeżeli ktoś wyjeżdża za granicę bądź się przeprowadza, to tu możecie kogoś i poznać do związku i wejść we współpracę z jakimiś osobami, z którymi ta współpraca będzie już na lata. Może być tak, że ktoś sobie na wczasy poleci na przykład, dajmy na to, na Zanzibar i już tam zostanie, bo stwierdzi, że zrobi tam biznes. I dużo ludzi tak robi, że właśnie gdzieś wyjeżdża i nagle się okazuje, podoba mi się, tu jest ciepło, fajnie, klimatycznie, nie ma ponurej pogody jak w Polsce, ja wyjeżdżam, ja tu zostaję, tak? Rozkręcam swój biznes, bo czuję, że to jest miejsce dla mnie, to jest moje miejsce na ziemi, ja tu zostanę i ja tu będę się rozwijać. No i na takie pomysły możecie wpaść. Wy jesteście jednym z tych znaków, które myślą bardziej innowacyjnie, innowatorsko, lubicie zmiany, ale też tak jakby nie chcecie, żeby ktoś Wam coś narzucał. Wy wolicie sami z siebie wyjść z jakąś propozycją, z jakimś właśnie pomysłem, ale niekoniecznie współpracować z kimś, tak? Jeżeli robić biznes, no to właśnie otwierać własną działalność, firmę, ale nie pracować na czyjeś marzenia, tylko na swoje, więc wy, wodniki, macie naprawdę fajne takie podejście do życia. Wam też nie przeszkadza to, czy jesteście sami, czy jest ktoś przy Was, bo Wy potraficie po prostu osiągnąć sukces w pojedynkę. Tutaj, jeżeli ktoś jest w związkach, to pokazują mi się remonty, urządzanie domu, mieszkania, zakup jakiejś nieruchomości, może staracie się o kredyt, może coś kupujecie, nawet samochód w leasingu, ogólnie jakieś duże zakupy mi się pokazują, duże. Czyli tak jak mówię, dom, mieszkanie, samochód, tak? Albo będziecie w coś inwestować, także tutaj faktycznie, kochani, ten miesiąc będzie ogromną zmianą w Waszym życiu. No i As mieczy o tym mówi, że przyjdą te zmiany, które już wcześniej były gdzieś tam u Was w głowie, planowaliście je z góry, ale teraz dopiero poczujecie, że czas na działanie. Już to nie ma takiego planowania, tylko jest konkretne działanie. I to jest fajne. Jeżeli chodzi o zdrowie, mamy piątkę buław.
No i karta pokazuje zwężenie żył i problem z ciśnieniem krwi. Także może warto sobie Dopplera zrobić, warto sobie sprawdzić, tak? Badania z krwi wykonać, no bo wiadomo, lepiej dmuchać na zimne. Ja w tarocie też nie lubię stawiać kart na zdrowie, ale jak sami wiecie, słuchacie moich czytań, zawsze tę jedną kartę wyjmę, bo nieraz się okazało, że z kimś to zarezonowało, ktoś zrobił badanie i coś tam wykrył, więc może warto po prostu, bo my sami z siebie nie pójdziemy do lekarza, tak? Dopiero jak nas coś boli. A czasem po prostu no, warto sobie coś sprawdzić, bo a nuż coś wyjdzie i już na wczesnym etapie możemy coś wykryć i wyleczyć, tak? Natomiast jeżeli my za późno się obudzimy, no to już później ta droga poprzez leczenie jest męką. No i nieraz nie jest tak, że po prostu już no, trzeba radykalnych środków używać, więc może lepiej po prostu wcześniej to sobie sprawdzić. Zobaczmy, kochani, też romantometr. Przebaczenie, pewność, izolacja. Tu jeżeli ktoś jest w związku, to macie pewność, że to jest związek na lata, mamy pierścionek. Jeżeli ktoś będzie do Was wracał z przeszłości, bo będziemy mieć też retrogradację Merkurego, to oboje sobie przebaczycie, tak, odpuścicie. Tu jest powrót ex. Ex-partnera, ex-partnerki, możecie właśnie z kimś mieć do czynienia. I pokazuje mi się izolacja. Są tu osoby, które lubią się izolować, lubią swoją pustelnię, samotnię, jak to tam wolicie nazywać, i będziecie w tej samotni coś tworzyć, tak? Być może potrzebujecie czasu dla siebie, żeby pomedytować, pouziemiać się, tak? Ale no czasami tak jest, że potrzebujemy tego czasu i to jest dobre. Zobaczmy jeszcze kartę wyroczni. Nic z tego nie będzie. No, jeżeli ktoś narzeka, ktoś marudzi, ktoś tylko marzy, a nie działa, no to faktycznie karta może mieć dobry przekaz, że nic z tego nie będzie. Więc kochani, ruszamy tyłeczki do działania, tak? Bierzemy się za siebie, żebyście później po całym tym miesiącu mieli satysfakcję, że jednak coś zrobiliście. Także cudownego miesiąca dla Was. Zapraszam do czytań prywatnych. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.